Temat siła grawitacji jako siła dośrodkowa. Cele lekcji. Dowiem się, kiedy występuje oddziaływanie grawitacyjne i czym jest siła grawitacji oraz od czego zależy jej wartość. Drugie, poznam prawo powszechnego ciążenia. Trzecie, dowiem się, jaką funkcję pełni siła grawitacji w ruchu ciał niebieskich i dlaczego Księżyc nie spada na Ziemię. Zrozumiem, dlaczego Ziemia krąży wokół Słońca, a nie odwrotnie. Jeżeli mamy dwa ciała, jedno o masie M1, drugie o masie M2, to okazuje się, że te dwa ciała przyciągają się zawsze do siebie. Ta siła jest wprost, im większe są masy, tym większa jest ta siła. Im dalej od siebie znajdują się te ciała, tym wartość siły jest większa i to jeszcze w zależności od kwadratu. Mamy tutaj odwrotną proporcjonalność względem kwadratu odległości. I teraz, gdybyśmy tylko powstrzymali się, że Fg to się równa M1 razy M2 przez R kwadrat, to okazałoby się, że ta siła jest o wiele za duża w stosunku do tego, co obserwujemy na przykład na powierzchni Ziemi. Wiemy, że na powierzchni Ziemi siła grawitacji Fg to jest po prostu M razy G. I możemy policzyć, z jaką siłą przyciąga nasze ciało, na przykład 50-60 kg, z jaką siłą jest to, siłą grawitacji jest to przyciągane przez Ziemię. Gdybyśmy wstawili sobie tutaj masę Ziemi, naszą masę i promień Ziemi do kwadratu, to wartość byłaby o miliardy razy większa niż rzeczywista wartość, która nam wyjdzie z naszych obliczeń, gdzie wyszłoby nam tam 500 czy 600 newtonów. Jest to związane ze stałą grawitacji. I tutaj mamy treść prawa grawitacji. Wartość siły grawitacji, którą przyciągają się dwie jednorodne kule lub ciała, które można uważać za punkty materialne, jest wprost proporcjonalna do iloczynu ich mas i odwrotnie proporcjonalna do kwadratu odległości między ich środkami. Tutaj w tym jest ważne to i co na rysunku widać, że mamy ciała kuliste. Gdybyśmy mieli inny typ ciał, tak naprawdę prawo grawitacji, prawo powszechnego ciążenia miałoby troszeczkę inną postać. Ważne jest, że one są wewnętrznie jednorodne. Może się zdarzyć też tak, że te warstwy o różnej gęstości mogą się znajdować symetrycznie wokół centrum tego ciała. I tak się dzieje na przykład w przypadku Ziemi, gdyż Ziemia ma taką budowę koncentryczną, gdzie mamy jądra atomowe, później mamy warstwę magmy, skorupę ziemską i to również powoduje, że prawo grawitacji wyśmienicie działa nam dla Ziemi. I mamy również punkty materialne, jeżeli mamy dużą odległość pomiędzy tymi ciałami. Wzór na wartość siły grawitacji w ogólnym przypadku, czyli ten wzór Fg równa się mg, jest przypadkiem prawdziwym tylko na powierzchni Ziemi. Fg równa się G, duże G, M1, M2 przez R kwadrat. Fg jest to siła grawitacji podawana w newtonach, duże G jest to stała grawitacja newton razy metr kwadrat przez kilogram kwadrat, M1, M2 są to masy oddziałujących ciał w kilogramach, R jest to odległość między środkami oddziałujących ciał, jest podawana w metrach. I o czym wspominałem już wcześniej, stała grawitacji ma bardzo małą masę, jest to 6,67 razy 10 do minus 11 Newton razy metr kwadrat przez kilogram kwadrat. Co oznacza, że jakbyśmy to zapisali w postaci 0,000000, to dopiero na 11 miejscu po przecinku pojawiłaby się szóstka, co pozwala nam uświadomić sobie, jak małą wartość ma ta stała grawitacji. I również ta mała wartość stałej grawitacji powoduje, że siłę grawitacji można zauważyć dopiero dla bardzo dużych mas. Wspominałem również o ograniczeniach na stosowanie prawa powszechnego ciążenia. Prawo powszechnego ciążenia dokładnie opisuje tylko oddziaływanie jednorodnych ciał kulistych lub gdy w kuli warstwy o różnych gęstościach są rozmieszczone symetrycznie, albo dla sytuacji, gdy oba ciała są niewielkie w stosunku do dzielących ich odległości, bądź też jedno z ciał jest kulą, a drugie jest niewielkie w stosunku do dzielącej je odległości. Dla ciał o innych kształtach należy wprowadzić poprawki. Czyli jeżeli będziemy sobie liczyć na przykład oddziaływanie pomiędzy Ziemią a człowiekiem, który jest na powierzchni, no to jesteśmy wtedy w tej wersji, że jedno z ciał jest kulą, a drugie jest niewielkie w stosunku do dzielącej ich odległości, gdyż raczej ciężko jest powiedzieć, żeby ktoś, jakikolwiek człowiek miał kształt kulisty. Jeżeli chodzi o Ziemię, Księżyc i gwiazdy, Słońce, inne planety, one mają kształt zbliżony do kulistego, dlatego też prawo grawitacji wyśmienicie dla nich działa, chociaż w przypadku Ziemi tu kształt Ziemi nie jest idealnie kulisty. Jest to takie nieformne jajo, które nazywamy sobie geoidą. Wrażenie kulistości Ziemi jest jeszcze wzmocnione poprzez morza i oceany, które wygładzają nam niejednorodności, które są na powierzchni Ziemi. Jeżeli sobie byśmy zastanowili, czy mając na ławce dwie książki położone w pewnej odległości od siebie i zadali sobie pytanie, czy one przyciągają się siłami grawitacji, większość z nas by się zawahała. Ale jeżeli uświadamiamy sobie, że siła grawitacji działa pomiędzy każdymi ciałami, które posiadają masę, oznacza to, że nawet dwie małe książki przyciągają się wzajemnie, chociaż my nie widzimy efektów tego działania. Jest to spowodowane tym, że siła grawitacji dla książek jest bardzo mała z uwagi na stałą grawitacji i ta mała wartość siły grawitacji nie jest w stanie przeciwstawić się sile tarcia statycznego, które utrzymuje te książki na powierzchni biurka.
Więc, żeby zaobserwować skutki działania siły grawitacji, przynajmniej jedno z tych ciał musi mieć bardzo dużą masę, żeby ta wartość, z uwagi na bardzo małą wartość stałej grawitacji, wartość siły grawitacji miała znaczącą, wynosiła odpowiednio dużo. Czyli tak, skutki oddziaływania grawitacyjnego. Otaczające nas przedmioty oddziałują na siebie tak małymi siłami grawitacji, że nie obserwujemy skutków tych oddziaływań. Widzimy natomiast skutki grawitacyjnych oddziaływań ciał z Ziemią, której masa jest co najmniej tryliardy, 10 do 21 razy większa od mas ciał znajdujących się wokół nas. Zatem rozważając oddziaływanie ciał na Ziemi lub w jej pobliżu, nie uwzględniamy sił grawitacyjnego przyciągania tych ciał między sobą, bierzemy pod uwagę tylko ich oddziaływanie z Ziemią. I teraz, tak jak w poprzednim temacie mówiliśmy o sile dośrodkowej, to w przypadku ciał poruszających się w przestrzeni kosmicznej, czyli Ziemi wokół Słońca, Księżyca wokół Ziemi, to funkcję siły dośrodkowej w ruchu ciał niebieskich pełni siła grawitacji. To ona powoduje, że planety krążą po mniej więcej kulistych okręgach, tak naprawdę są to elipsy, więc to tutaj jest podana charakterystyka siły dośrodkowej w ruchu ciał niebieskich. Charakterystyka siły grawitacji w ruchu ciał niebieskich. Siła grawitacji powoduje zakrzywienie toru ruchu i sprawia, że księżyce krążą wokół planet, a planety wokół Słońca, czyli gdyby nie było tej siły dośrodkowej, gdyby siła grawitacji nie zakrzywiała nam toru ruchu, to tak naprawdę planety powinny poruszać się po linii prostej i oddalić się od Słońca i w podobnym duchu powinny księżyce oddalić się od planet, czyli również nasz księżyc powinien polecieć w przestrzeń kosmiczną i tyle byśmy go widzieli. Charakterystyka ruchu Ziemi wokół Słońca. Ziemia ma masę ponad 300 tysięcy razy mniejszą niż Słońce, dlatego wpływ Ziemi na ruch Słońca jest niewielki. Tak naprawdę też do końca nie możemy powiedzieć, że to Ziemia krąży wokół Słońca, a ni w drugą stronę, że Słońce krąży wokół Ziemi. Co prawda początek układu współrzędnych możemy przyjąć dowolnie, ale najbardziej poprawną, najbardziej zbliżoną do rzeczywistej sytuacji jest sytuacja taka, że i Ziemia, i Słońce tak naprawdę krążą wokół wspólnego środka masy i z uwagi na to, że ten wspólny środek masy znajduje się we wnętrzu Słońca, wydaje nam się, że Ziemia krąży wokół Słońca. Ale wokół Słońca krążą też inne planety, więc ten środek, wspólny środek masy się nieustannie zmienia, co powoduje, że Słońce tak naprawdę nieustannie drży. I to się dzieje, taka sama sytuacja się dzieje w przypadku innych gwiazd. Na podstawie tego, w jaki sposób ta gwiazda drży, my potrafimy wykryć, jakie planety krążą wokół tej gwiazdy i to jest jeden z bardziej skutecznych sposobów na poszukiwanie planet pozaziemskich, pozasłonecznych. Można sobie przeanalizować na stronie 103 przykład pierwszy i następnie na tej samej stronie przykład drugi. Mamy tutaj kilka punktów na cobezu. Także dziękuję za uwagę.